Dzień dobry kochani, bardzo serdecznie chciałbyśmy Was zaprosić na króciutki film instruktażowy, który pomoże Wam w warunkach domowych poradzić sobie z, ze schorzeniem tajemniczo brzmiącym bruksizm. Schorzenie to polega na nawykowym, nieświadomym zaciskaniu mięśni szczęki. Razem z firmą CRAZY Fit, kliniką doktora Kasperka i Kimedem przygotowałyśmy kilka ćwiczeń, które pomogą Wam poradzić sobie z bruksizmem.
Mięsień płaszczkowaty. Ćwiczenie na prawą nogę. Lewą nogę wyprowadzamy do przodu w kierunku drabinki. Chwytamy oburącz drabinkę. Prawa noga cofnięta. Opieramy całą stopę łącznie z piętą, co jest bardzo ważne. Uginamy pomału nogę prawą w kolanie do uczucia delikatnego ciągnięcia. W tym momencie, kiedy wystąpi takie odczucie, pomału spychamy biodro do dołu i pozostajemy w tej pozycji osiem do dziesięciu sekund. Oddychaj swobodnie. Po tym czasie w małym zakresie rozluźnij i ponownie pogłębiamy. Pamiętamy o tym, by nie odrywać pięty i powtarzamy ćwiczenie. Ćwiczenie powtarzamy trzy razy. I to samo powtarzamy zawsze na drugą nogę. Mięsień trójgłowy łydki. Ćwiczenie na prawą nogę. Lewą nogę kierujemy w kierunku drabinek. Opieramy się oburącz o drabinki. Prawą nogę cofamy, tym razem prostą w kolanie. Opieramy całą stopę łącznie z piętą. W momencie cofania nogi, gdy wystąpi delikatne uczucie ciągnięcia, zatrzymujemy się i ćwiczenie polega na powolnym przesuwaniu miednicy w kierunku przód. Trzymamy pozycję osiem do dziesięciu sekund. Swobodnie oddychamy. Następnie delikatnie rozluźniamy miednicę. Możemy znowu cofnąć nogę prawą i znowu wysuwamy miednicę do przodu i powtarzamy ćwiczenie. Ćwiczenie również powtarzamy trzy razy i to samo powtarzamy na drugą nogę. Mięsień kulszowo-goleniowy, noga prawa. Prawą nogę unosimy do góry, chwytamy jedną i drugą ręką. Staramy się nogę wyprostować jak najbardziej w kolanie. Może występować delikatne uczucie ciągnięcia w okolicach dołu podkolanowego. Wtedy pozostawiamy nogę w tej pozycji. Do tego dołączamy stopę na siebie i ćwiczenie polega na próbie jak najbardziej wyprostowania nogi i pozostajemy w tej pozycji około osiem do dziesięciu sekund. Po tym czasie rozluźniamy stopę, rozluźniamy delikatnie nogę i ponawiamy ćwiczenie. W tym samym czasie osiem do dziesięciu sekund rozluźniamy. I ostatnia, trzecia seria i rozluźniamy. Ćwiczenie powtarzamy również na nogę drugą. Mięśnie pośladkowe, ćwiczenie na prawą nogę. Prawą nogę ugiętą w kolanie przyciągamy za pomocą obu dłoni do klatki piersiowej i z tej pozycji staramy się dociskać za pomocą dłoni do barku po tej samej stronie, natomiast kolano oporuje w kierunku dłoni. Przytrzymujemy osiem do dziesięciu sekund. Ćwiczenie powtarzamy w trzech seriach. Odkładamy kolano, odkładamy całą nogę i ćwiczenie powtarzamy na drugą.
Rolowanie taśmy tylnej, stopa e, piłeczką golfową, dostępną w każdym sklepie sportowym czy przez internet. Podkładamy piłeczkę pod stopę i przez całą minutę jeździmy od pięty aż po same palce, po same palce. Bardzo mocno dociskamy. Jeżeli macie problem z utrzymaniem równowagi, to można się złapać ściany przez całą stopę. I przez tą minutkę, bo tyle to trwa, szukamy punktu spustowego, czyli bardzo bolesnego. Jak jest ten punkcik, zatrzymujemy w punkcie wdech, z wydechem dociśnij i trzymamy minutę. Ten punkcik powinien troszeczkę puszczać. Jeżeli już minuta minęła, rozcieramy w poprzek ten punkt cały czas w uczuciu lekkiego bólu. Też około minutki, na pewno nie mniej niż minuta.
Hmm. Ściągamy stopę, rozluźniamy. Mhm. I to samo powtarzamy na drugą nogę. Rolowanie taśmy tylnej, pleców od łopatek w górę z wykorzystaniem wałka. Wałek układamy pod łopatkami. Zawsze pamiętamy, żeby leżał na żebrach, nie schodzimy poniżej żeber. Ręce układamy na potylicy, podnosimy pośladki w górę, przejeżdżamy pod kark, wracamy, łopatki. Taki ruch wykonujemy między trzydzieści sekund a do minuty. Zatrzymujesz pod łopatkami, zjeżdżamy, zjeżdżamy, opuszczamy pupę, ręce wyprostowujemy za głową i sięgamy, sięgamy do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, jak najdalej i trzymamy też około trzydziestu sekund do minuty. Jeżeli jest wszystko w porządku, nic się nie dzieje, przetrzymaj do minuty i wracamy. Ręce powoli, hop. I siadamy. Powtarzamy to ćwiczenie co drugi dzień.
Przyjmij wygodną pozycję przy stole, kciuki oprzyj o brodę, znajdź palcem wskazującym i środkowym mięśnie skroniowe i okrężnym ruchem w wolnym tempie masuj je równomiernie. Wykonaj trzydzieści ruchów. Następnie małym ruchem odciągaj mięsień skroniowy w kierunku głowy. Rozcieranie mięśni skroni wykonujemy przez minutę. Mięśnie żwaczy znajdź je poprzez zaciśnięcie szczęki, następnie rozluźnij szczękę i podobnie jak przy mięśniach skroniowych okrężnym ruchem wykonuj masaż. Jeżeli znajdziesz bardziej bolesne punkty, przyciśnij je i przetrzymaj przez pięć sekund. Następnie rozluźnij i ponów próbę.